Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj gramy w grę pod tytułem Nova Drift. Grę, która w tym momencie, w którym nagrywam ten film, zdobywa szturmem Steama, bo już obecnie ma przytłaczające pozytywne recenzje w wysokości ponad dziesięć tysięcy tych recenzji, więc jest to całkiem zawrotny, zawrotny, można powiedzieć, wymiar pozytywnego odbioru tej gry. No i aż się prosi o sprawdzenie, czym tak naprawdę je się ten roguelite akcji, czy też właściwie roguelike chyba, bo to bardziej roguelike z tego co rozumiem jest, akcji niż roguelite. Moi drodzy, nie pozostaje nam nic innego jak sprawdzić faktycznie, co się będzie działo w grze. Was już w tym momencie gorąco zapraszam do przyciśnięcia przycisku subskrybuj na moim kanale, jeśli wam się podoba, że sprawdzamy tego rodzaju gry. Ja przyciskam przycisk rozpocznij grę na Nova Drift i rozpoczynamy w ten sposób naszą przygodę z gierką. Moi drodzy, mamy tutaj y, tryb praktyki, gdzie kolejne fale wrogów będą pojawiać się wolniej, zadając mniejsze obrażenia. Powiem wam szczerze, że przez sekundę w tym trybie praktyki byłem przed rozpoczęciem gry, żeby sprawdzić, czy wszystko działa faktycznie. Akurat wyjątkowo zrobiłem e, taką zamiankę z tytułu e, tego, że nie byłem pewny, czy wszystko zatrybi, czy to jest tutorial faktycznie, czy nie, ale tak naprawdę to nie jest tutorial, więc damy sobie spokój, zagramy faktycznie w tryb główny. To jest taki tryb, który jest łatwiejszy, można się na nim uczyć grać, ale szczerze mówiąc e, nie jestem zdania, że to jako tutorial działa, zresztą sami zobaczcie. To jest nasza gra. Na lewym przycisku myszki sobie latamy naszym stateczkiem, na prawym przycisku myszki strzelamy naszymi pociskami. I takie pociski tutaj mamy, proszę bardzo. Możemy sobie rozwalać to tutaj komety na razie. Gra nam też pokazuje, jak to wygląda, że takie są rzeczy. Tutaj są przeciwnicy z kolei i co, za, co chwilę, jak się tych przeciwników zabije, to dostaje się punkty doświadczenia. Za te punkty doświadczenia wykupuje się różne rzeczy, takie jak na przykład tutaj widzicie zmiana sprzętu. Możemy sobie zmienić nasze pociski, żeby miały jakąś tam e, poszczególną, e, można powiedzieć, poszczególny rodzaj. Na przykład weźmiemy sobie podzielony strzał w tym momencie. Podzielony strzał to jest taki szereg pocisków, one się będą rozszczepiały. Każda z tych rzeczy, które tutaj możemy wybrać, ma swoją własną charakteryzację tak naprawdę. Więc kto jak lubi grać, tak będzie mógł zagrać, co też stwarza możliwości do tego, żeby później sobie w jakiś sposób tą grę urozmaicać. Więc weźmiemy sobie ten podzielony strzał i teraz to wygląda tak, że takie trzy pociski wyrzucamy. Te trzy pociski lecą, jak widzicie, w tempie całkiem szybkim. Możemy trzymać w ogóle guzik cały czas strzelania, nawet go nie puszczać. Proszę bardzo, i w ten sposób będziemy się bawić. Mamy też osłonkę wokół siebie. Widzicie te dwa paski, niebieski, czerwony, poniżej ekranu, a właściwie na dolnej części ekranu. To ten niebieski świadczy o naszej tarczy. Mamy też biały. Jeśli dobrze rozumiem, to to jest pasek ładowania jakiejś takiej naszej kondycji. Jak go załadujemy, to tam się tarcza odnawia. No, oczywiście najlepiej byłoby tarczy nie trafić. Fajną rzeczą jest to, że nasz ekran tutaj, jak widzicie, jest takim ekranem, że my możemy sobie przelecieć poza niego i wylądujemy po drugiej stronie mapki.
E, właściwie po przeciwnej stronie mapy, tak? I czasami też latają komety, z tego co widać, które warto by jednak unikać. Także my mamy już kolejny poziom, możemy sobie rozlosować nowy sprzęt. I właśnie, to jest rozlosowanie sprzętu. Możemy nacisnąć R K, mamy trzy rozlosowania, żeby nam ten sprzęt się zamienił. Teraz dostaliśmy różne osłony, na przykład osłonę aureolę, która jest ognistym pierścieniem podpalającym obiekty w zasięgu i zadając trzysta obrażeń. No dobra, to weźmy sobie tą aureolę. Widzicie, że tam się teraz takie zrobiło żółte kółko płomieniste, więc będzie tym właśnie podpalać przeciwników, jeżeli wejdą w nasz zasięg, czyli technicznie moglibyśmy podjechać i to zacznie płonąć. Podjechać to złe słowo, biorąc pod uwagę, że w kosmosie jesteśmy. No ale tak to będzie działać. Bardzo szybko te ulepszenia wpadają na początku zwłaszcza, więc trzeba mieć to pod uwagę, brać pod uwagę. Mamy różne tutaj możliwości wybrania statku. Na przykład mamy strażnika, mamy szturmowiec, one mają różne charakterystyki. Znowu strażnik trochę wolniej strzela, ale ma więcej osłony przykładowo. Inżynier z kolei ma e, dwa dodatkowego limitu każdej podstawowej standardowej konstrukcji, więc taki bardziej do budowania go w jakiś sposób e, ciekawy lub mniej ciekawy. My mamy też szturmowca, który ma może mniejszą osłonę, ale strzela i są szanse na wzmocnienia tych strzałów. Więc my weźmiemy sobie właśnie tego szturmowca. Będziemy chcieli być tacy bardzo e, agresywnie ofensywni, że tak powiem. Cały czas trakujemy też poziom nasz, który posiadamy, jak widzicie po, e, u góry ekranu. Tam się nam pojawiają informacje nie tylko o poziomie akurat w tym momencie, ale też pojawiają się czasami o poziomie życia przeciwników, więc tam też możemy sobie to strakować. I tych ulepszeń, jak zobaczycie po chwili, jest całkiem sporo. W każdej chwili możemy też zmienić nasz sprzęt, możemy sobie wybrać inną osłonę, możemy sobie wybrać inną broń. Na przykład tu jest salwa z kolei szybko uwalnianych rakiet. Jeśli nam się coś spodoba, to możemy to zrobić. Możemy też rozwijać to, co mamy. Przykładowo mamy prędkość tutaj do rozwinięcia, albo na przykład prędkość pocisków, chciałem powiedzieć, albo prędkość statku. Więc w naszym przypadku, jak chcemy się bawić w bycie ofensywnym gościem, to zwiększymy sobie prędkość pocisków, żeby te pociski latały, jak widzicie, taką prędkością, że ten damage, który wchodzi, to ten, ten D P S się momentalnie zwiększył, tak? Ten D P S zadziała też właśnie na te wszystkie asteroidy, które warto jednak brać pod uwagę, żeby się swoim statkiem na nie nie wpierniczyć. I wiecie, można generalnie zapierniczać przez cały czas, ale po chwili się, ja przynajmniej takie mam odczucie, może jeszcze dobrze nie panowałem sztuki latania stateczkiem, ale można łatwo bardzo wpaść w taką sytuację, gdzie się troszkę kontrolę straciło nad statkiem, a jak widzicie, jak się kontrolę straci, to potem ją trochę ciężko odzyskać, bo nie ma czegoś takiego, że wy sobie strzelacie tam, a lecicie tam. Przynajmniej z tego, co ja widzę, to cały czas lecę tam, gdzie mam strzelać. No ja mam przód, mam tył tego statku. To nie jest tak, że sobie gdzieś tam boczne karabinki zainstaluję. No chyba że jakiś taki update się pojawi, a niektórzy przeciwnicy mają na przykład lasery, które jak już nas namierzą, to lepiej z nich szybko wylecieć. Dobra, co my tu możemy? No właśnie my możemy mieć namierzanie, możemy mieć też regenerację lepszą, ale myślę, że to namierzanie jest ciekawą opcją dla nas. Nasze pociski będą lekko zakręcać w kierunku przeciwników, także nie musimy być hiperprecyzyjni w tym przypadku, co nie zmienia faktu, że wciąż generalnie warto być jednak myśli takiej, by gdzieś tam celować, bo to nie jest jakieś super, hiper namierzanie. My jednak tutaj musimy troszkę się wykazać zdolnością tego, żeby wycelować. Fala dwudziesta. Dzieje się potężnego, coś pierwszy bosik, złośnik, on ma trochę H P, nie za dużo, jak tak patrzę.
Strzelamy sobie tutaj, zobaczymy ile damy radę. I tutaj przebiegniemy też właśnie na drugą stronę mapki. Będzie łatwiej. Pociski na szczęście w ten sposób nie latają, ale już nasi przeciwnicy jak najbardziej mogą w ten sposób latać, a my się też możemy chować. I w ten sposób na przykład pierwszego złośnika pokonaliśmy, ale nie ma czasu za bardzo na celebrację, jak widzicie zresztą, bo zaraz przylecieli inni przeciwnicy. No i bawimy się dalej. Nie ma tutaj chwili na to, żeby odpocząć tak naprawdę. Zwiększamy teraz pytanie, szybkostrzelność czy przewodnictwo, bo można by spowolnić pociski, będą lepiej namierzały. No a można by na przykład też po prostu zwiększyć prędkość, a można by zwiększyć wytrzymałość osłony. Wytrzymałość osłony to jest fajny pomysł, tym bardziej, że akurat teraz tej osłony nie mamy, jak widzicie, bo żeśmy dostali całkiem niezły wpierdziel i zaczęliśmy nawet hapeki tracić. Bo tak, są tu hapeki poza osłoną, to jest ten czerwony pasek. No ale nie jest, nie ma tragedii. Wejdziemy na tył przeciwnika, bo on ma tarczę z przodu fioletową. Pokonamy go w ten sposób dosyć łatwo. Generalnie to nie jest tak, że to są jacyś bardzo hapekowo wytrzymali przeciwnicy, ci, ci zwykli, ale już damage na naszej tarczy zrobili nie najgorszy. Więc no warto, warto unikać. Ja tego czasem, jak widzicie, nie robię w najlepszym stylu, ale to jest właśnie kwestia nauczenia się odpowiedniej, odpowiedniego manewrowania swoim statkiem. Dobra, co możemy zrobić? Myślę, że możemy zwiększyć regenerację. To, to jest zawsze dobry wybór, jeżeli chce się przetrwać więcej czasu. Tam leci kolejny przeciwnik i wężowy, można powiedzieć. A właściwie to kilku w tym momencie, bo chyba żeśmy go rozbili na kawałki. A on jak się rozbije na kawałki, no to wiecie, on sobie jeszcze żyje w tym momencie, dopóki go nie zmiażdżymy kompletnie. Czasami też małe uniki robią dobrą robotę, jakby czasami delikatny ruch wystarczy, żeby przeciwstawić się przeciwnikowi. Na przykład ja teraz tutaj wolę odlecieć w ten sposób, ale też nie pozwolić im na to, żeby generowali na przykład dodatkowe jednostki przez cały czas, bo to też nam może zrobić problemy. Miny. Miny albo drony. Uuu, drony mi się bardziej podobają chyba. Będziemy mogli mieć takie dronki. I te dronki będą nam pomagały w walce, co jest bardzo przydatne, jak się możecie domyślić. Uuu, nie tak chciałem to zrobić, ale okej. Tak, no właśnie, trochę tych przeciwników, znaczy przeciwników, tych pocisków tu się pojawiło. Ja bym swoją tarczę chciał zregenerować, ale to musiałbym bardzo, bardzo naprawdę uważać. Dobra, wybuch na szczęście, więc tarcza też się zregenerowała do pełna. Zastanawiamy, czym są te niebieskie kule, ale na szczęście one dosyć szybko nam zniknęły, a te miny wybuchają w konkretnych kierunkach. Ale mamy poziom, więc sobie szybko zapauzujemy znowu. Bariera. Jeśli obrażenia zadane twojej osłonie przekroczą punkt punktowy, są zredukowane do tego progu, więc dobra. Będziemy mieli dodatkowe jeszcze osłonki. Trochę się teraz w defensywę, że tak powiem, udaliśmy po tych dronach, a nawet pomijając te drony, bo przecież te drony też oddają swoje własne pociski. Ciekawe jest to, że z tego, co mi się wydaje, to te drony też pewnie jakoś będzie można ulepszać i nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jakie ulepszenia będziemy mogli prowadzić.
Dobra, póki co to Jesus. Powiem wam szczerze, że ten dźwięk wy-, wyrzucania tych min brzmi jak jakieś pukanie po prostu, nie wiem, do okna czy coś. Się przestraszyłem przez chwilę, ale na szczęście szybko ogarnąłem, że to są te, te minki rozdzielane tam przez przeciwników naszych. No i dobra, co możemy zrobić tym razem? Ulepszenie osłony, może właściwie odnowienie osłony. Skraca czas odnowienia, no to to jest to, to co jest super ważne, nie? To się chyba nie ma co zastanawiać. Ja sobie tu postrzelam dryfując, dryfując w dal. No, może byśmy tam wrócili jednak. Skoro tu atakują. Teraz z góry nagle zaatakujemy, a co tacy jesteśmy chojracy. Ze wszystkich stron atakujemy i dzięki temu możemy się w miarę dobrze trzymać w tej sytuacji. Mamy kolejne ulepszenie. No tak jak mówię, bardzo szybkie. O, proszę bardzo, drony szturmowe albo drony obronne. Drony szturmowe będą miały większą ilość i będą szybciej strzelać. A co by robiły drony obronne? Nowa formacja dronów by się pojawiła. Wał obronny by się pojawił, ale one też mają nową chyba formację. Formacja pościg. Ciekawe. Jak działa formacja pościg? A formacja pościg działa tak, że one sobie idą w ogóle ode mnie i po prostu ścigają przeciwnika. Dobra, wracajcie do mnie jednak. To żebyście były w miarę blisko. Jest was czwórka. Podoba mi się to, że jesteście zaraz obok. Czuję się pewniej w tym niebezpiecznym kosmosie. Poza tym zawsze jest szansa, tak mi się wydaje, że coś trafi w nie, a nie we mnie. A mamy czterdziestą falę, a to oznacza, że kolejny przeciwnik pojawia się na naszej, na naszej twarzy, że tak powiem. Dobra, strzelamy tutaj, ile tylko się da. Tam się coś w środku generuje i na boku. O, okej, laserki. Może po prostu wlećmy do środeczka. Od środka bijmy. Tu są jakieś białe elementy. Wydaje mi się, że możemy je naruszyć. Tylko też fajnie by było nie oberwać. Mm, zacząłem mówić. Dobra. Podpaliłem też przy okazji te bariery. O shit. Aby... Nie wiadomo, gdzie laser uderzy, więc się trochę boję, bo to ostatnio był laser. Teraz to nie jest laser. Dobra, ja mam trochę jeszcze H P na szczęście. Znaczy H P. Tarczy. Uuu, uu, okej, nieważne. Już przyjąłem to na siebie, to przyjąłem. Na szczęście nie, nie zrobiło mi to jakiejś wielkiej krzywdy. Tak, też na szczęście mamy to szybsze odnowienie tarczy. Nie wiem, czy powinienem być w środku jednak, bo tak się teraz zastanawiam. Tam w środku są te białe przyciski, może powinienem jednak je niszczyć. Może to jednak coś zmieni. O właśnie, tak jak teraz na przykład. Uuu, dobra, pozostanę w środku. Będę się kręcił razem z resztą tej stacji kosmicznej. Dobra, ponowne rozlosowanie. Mamy dodatkowe? Fajnie, ale ja chyba nawet nie mam poziomu w tym momencie. Już mam, no ale to raczej nie zasługa tamtej konkretnej sytuacji, przynajmniej nie w pełni. Zasięg wybuchu możemy zwiększyć. Ale jakiego wybuchu w sumie? Ostateczny rozkaz pozwala twoim zniesionym dronom wylecieć w kierunku najbliższego wroga na ich kolizyjnym kursie. Jeszcze szybsze ulepszenie osłon. To jest to, co mi się podoba. To jest to, co spowoduje, że ten run może być dłuższy niż krótszy.
No bo tak jak mówiłem, rogalik, więc rany będzie trzeba powtarzać pewnie. Ale faktycznie jak na razie zabawa jest przednia. Też mi się trochę podoba to, że poza spacją to w sumie używam tylko myszki do, do rozgrywki. I są w miarę też sensownie opisane te rzeczy, nie muszę za każdym razem wszystkiego przechodzić. A w sumie może powinienem czasami patrzeć na to, jakie tutaj są bronie i tak dalej. Formacja batalion. Wziąłem formację batalion, nie wiem jak ona zadziała. A ona tak przyjmie taka, taką czwórką jest i strzelamy sobie w ten sposób. Też fajny pomysł na formację. W ogóle to, że te drony mogą formacje różne przyjmować, super sprawa moim zdaniem. A na razie rozłóżmy je w tej czwóreczce. Ta czwóreczka jest chyba na razie sensowna i pozwala mi ewentualnie na to, żeby atakować ze wszystkich stron wszystko. Ze wszystkich stron to złe słowo, ale w każdą stronę to już prędzej. Tarcza odbijająca. Mamy ostateczną osłonę tutaj. Hmm. Zróbmy tarczę odbijającą w takim razie faktycznie. No nie dość, że płonie, to jeszcze odbija. To brzmi całkiem elegancko. Już myślałem, że kolejny boss przez chwilę przez ten wykrzyknik. Dobra, tego trzeba... O, nie trzeba. Myślałem, że trzeba będzie go zajść z tyłu. Ale jednak i przez jego ochronę, i przez jego tarczę można się przebić. No, wolę rozwalać te asteroidy, bo jak się ich za dużo zbierze, żeby potem nie było sytuacji, że nie będziemy mieli jak przelecieć. Wyładowanie. Kiedy strzelasz, osłona otrzymuje obrażenia. Kiedy my strzelamy, okej. Przez to pobliskie cele otrzymują obrażenia. Brzmi ciekawie na tyle, żeby sprawdzić. O, faktycznie. Okej. I tak naprawdę kto podejdzie blisko do nas, to jeszcze przy okazji oberwie prądem. Fajnie. Mam wrażenie, że się O P zaraz zrobimy generalnie, jak tak dalej pójdzie. Ale też pewnie jakiś boss się w końcu pojawi, który nam pokaże, że, że wcale O P nie jesteśmy. Jakbym strzelał przynajmniej. Podejdę bliżej, żeby ładować. Uh. Nie jakoś bardzo oberwaliśmy, ale jednak połowa tarczy zeszła. Dobra, co robimy? Zrobimy sobie w takim wypadku o dowódca floty. A jak to działa? Dwa z twoich dronów awansują na dowódców. Totalnie. Chcę mieć dowódców w takim wypadku. Faktycznie mamy dowódców dronów, a, a reszta dronów nie ma ich, po prostu nie. Są trzy, tylko że trzeci już dowódcą nie jest. Tylko dwoje jest dowódcami. A mamy kolejne ulepszenie od razu. Co my tu mamy? Podsumowanie. Pozwala rozmieścić drony, zanim zostaną zmontowane kosztem twojego kadłuba. A może nie. A co protokół łaski? Sprawia, że gdy dron zostanie zniszczony, zamiast tego będzie miał jeden H P. Właściwie punkt kadłuba. Hmm, jest też kalibracja. Kalibracja to z kolei poprawia rozrzut pocisków. No dobra, zróbmy. Wolę kalibrację mieć tak naprawdę. Rozrzut będzie mniejszy, a będę lepiej trafiał dzięki temu. Takie mam przynajmniej nadzieję. Uuu, co to ciekawego jest? Chyba laser będzie. Uuu, fuck. A podpaliliśmy przeciwnika. Zawsze to coś. W ogóle też rozwaliliśmy. Czy już przed nami, czy, czy już jakby tych, tych się już nie boimy. Tu jakieś nowe z kolei czerwone się pojawiły. A przelecę sobie tędy w takim razie. Proszę bardzo. A ten trochę potrafi wyżyć. Au, nie chciałem w niego wpadać. Mamy kolejne ulepszenie, więc skorzystamy. Nagły ogień. Większa szybkostrzelność. Jeszcze większa niż była. A co?
Strzelamy laser. Shit. O, H P-ków straciliśmy połowę. Czyli przez laser się musieli przebić, a nawet nie zauważyłem. Nie fajnie, nie fajnie, ale kończymy z nimi. Więc na szczęście statek jeszcze wytrzyma. A to jest fala sześćdziesiąta, więc się szykuje kolejny boss, bo one tak co dwadzieścia wpadają z tego, co już zauważyliśmy. Shit. Chciałbym jeszcze z nim tutaj z potomkiem, kurczę, wygrać. Zobaczymy. Uuu, nie wiem, co to znaczy. Nie wiem, co to znaczy. Wolę się w to nie wbijać, zwłaszcza że straciłem całą tarczę od razu. Jesus. To jest laser jakiś, to jest totalnie laser. O skurkowaniec. Ale on nas rozwalił. Tak po prostu. Wow, ale odblokowaliśmy trochę rzeczy. Mamy rangę szóstą od razu. Nowe drzewka modyfikacji, odblokowana wieżyczka. Potę- pociągi transportowe, nie potęgi. Co za czarna dziura się tam w ogóle pojawiła. Zasysa wszystko do środka. Wrogie pociągi transportowe będą pojawiać się na twojej drodze. Zniszcz je, aby przejąć skrzynię ładunkowe. Okej. Wzmocnienie super przyspieszenia. Wzmocnienie ładunku medycznego. Wzmocnienie fragmentu osłony. Okej. Dużo rzeczy się podblokowywało. Nowy ten statek, świetlik. Tryby wyzwania. Dodatkowe rozlosowanie. Zagramy sobie kolejną gierkę. Tak mi się przynajmniej e, wydaje, że moglibyśmy. I co? Ale może bez wyzwań. Zagramy sobie jeszcze chwilkę. Zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. A nuż widelec będzie lepiej albo gorzej. Zobaczymy. Rozwalajmy te wszystkie tutaj będące nieprzyjemne asteroidy. No i zbierajmy na ulepszenia rzeczy. Co tym razem? Mamy karabin. Karabin spróbujmy. Uuu, to taki, taki bardziej nawet trochę snajperski ten karabin. Ciekawe. Ja tak też na wylot przelatuję. Teraz, to, to coś jest w ogóle? To chyba coś jest jednak. Ja myślałem, że to po prostu element wystroju tej lokacji, ale nie. Dobra. Pyk. Pyk. Pięknie to się strzela z tego, bo to w sumie chyba się od razu strzela tam, gdzie się namierza. Tak, bardzo szybko. Łatwiej można nim namierzyć. Więc to jest fajne. Tylko gorzej, jak się pojawi więcej przeciwników, tak jak teraz. Bo to trzeba troszkę pokombinować. Z innej sprawy to przechodzi na wylot, więc jeżeli się tylko ustawi ich w odpowiedni sposób, to też się można fajnie pobawić. Pyk. Dobra. Strzelimy sobie przez to, żeby nam nie przeszkadzały. Widzicie, teraz tych asteroidów jest więcej niż mieliśmy jeszcze przed chwilą. Dobra, to oddały strzał. Chciałem się tak lepiej ustawić, ale mi nie wyszło troszkę. Statek transportowy. Ok, udało się go rozwalić. Chcę zgarnąć te rzeczy. Ok, wzmocnienie mamy. Zobaczymy, tu mamy jeszcze jedno wzmocnienie. Trochę szybciej strzelamy dzięki temu.
Kolejne wzmocnienie, to jakieś większe w ogóle. Więc możemy z tego wszystkiego zbierać te rzeczy. Ja tam mam ulepszenie w ogóle, nie zauważyłem nawet. Osłona wzmacniacz, osłona aureola, osłona wzmacniacz. Kurczę, kliknąłem, od razu się zaakceptowało. Możemy też nowy kadłub, świetlik. Niszczycielski napęd spala cele. Modyfikatory przyspieszają, mają wpływ na rozmiar płomienia. Weźmiemy świetlika, a on w ten sposób działa, okej. Jest to zabawne, czyli to z tyłu boli przeciwników, tak? Fajnie wygląda w ogóle, od tego zacznijmy. Ten nasz świetliczek teraz. Dobra. Mamy mniejszą tarczę, to na pewno od razu zwróćcie uwagę, że widać nawet. Więc trzeba uważać. Au. Właśnie tak uważać, jak ja teraz nie uważałem. Dobra. Ale na razie elegancko wszystko nam tutaj wpada naszym łupem. Ten jest troszkę silniejszym jednak przeciwnikiem pod kątem H P ków. I trzeba uważać znowuż właśnie. Oj, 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 tam zabolało. Trzeba szybko odzyskać H P ki i może by też y, coś ciekawego wymyślić do naszych innych rzeczy. Na przykład zwiększmy zasięg i moc osłony. Proszę bardzo, tutaj trzeba się nastrzelać trochę. Pyk. Dwa załatwione naraz. Jeszcze ten. Pozwolimy mu tak po prostu odejść po tym, jak nas oddał salwę. One by najchętniej tak właśnie chciały strzelić sobie raz, a potem polecieć. Ale nie ma tak łatwo. Nie z nami takie numery. Dobra, tutaj. Kolejne ulepszonko. Tym razem weźmiemy sobie prędkość, bo akurat tutaj to już to w sumie samych pocisków prędkość. Ja bardziej mnie interesowała szybkostrzelność jednak. No trudno, mój błąd. Mnie fajnie możemy wyeliminować też wszystkie zagrożenia tak po prostu one to one patrząc. No, coś jeszcze? Fala dwudziesta, więc bosik. To będzie ten sam? Jakby tam było Urwis czy jakoś tak? Złośnik. Strzelamy najpierw ile możemy. Polećmy teraz tak. Trochę robimy mu krzywdy. O, shit, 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 shit. Odsuń się, bo te smoki apparently? No to zniszczyliśmy. On tu jeszcze na sam koniec wywalił salwę w naszym kierunku. Halo, halo, nie mogę go trafić, kurde. On te, tymi smokami znowu zarzuca. My go pokonaliśmy już w tym momencie. Czy to mogę w ogóle rozwalić jakoś? To po prostu tak tylko lata i mnie ma freakoutować. Chyba, chyba właśnie to ma robić. Ciekawe. Dobra, jest ponowne rozlosowanie. Poziom też jest. Większa szybkostrzelność. To jest dokładnie to, co potrzebowaliśmy. Nie jest to jakieś wielkie zniszczenie tej szybkostrzelności, ale jednak jest. Więc polatamy sobie tu. A tam ten ma tarczę akurat. Ja się przez nią mogę przebić? Mogę, po prostu zabiera to więcej czasu. Ale z naszym, z naszymi pociskami to też nie jest jakiś wielki problem. Dobra.
Lecimy. Tam coś kurczę po prawej u góry było, ale nie zdążyłem zwrócić uwagi na to. Trochę mi smutno z tego powodu, no ale już się zdarzyło. A, zgarniemy wszystkie te punkty doświadczenia. W klasycznym Vampire survivalowym stylu. Dobra, rozwalimy. Poziom kolejny, więc, więc drony bierzemy. Wiadomo, że drony są potrzebne. Bez dronów to my nie możemy funkcjonować. W zeszłym ranie też nam pięknie posłużyły. Dobra, tutaj rozwalimy przeciwników pięknie. O, właśnie to coś, nie wiem, taką stację chyba badawczą. O, o nie badawczą, tylko bojową. Dobra. O, trafili nam nas, nas tak, że niestety żeśmy musieli kapeki potracić. Tak są ułożeni też nieprzyjemnie, że nie bardzo jest jak ich wszystkich zabić naraz, więc część ucieka po prostu. O, pięknie, tak idealnie przeszło przez wszystko. To jest ładna sprawa. Ile tam jest ulepszeń w ogóle? Dobra, zwiększamy poziom regeneracji, chodźmy po te ulepszenia. Ich tam trochę jest. Ja je wszystkie chcę w takim razie. Medi Charge tam dostaliśmy w ogóle. Trochę się tam podziało. Dobra, tutaj pyk, pyk, pyk. Zapomniałem, że szybkoszelność też przecież mamy zwiększoną. Mogę częściej trzymać ten przycisk. I w ogóle chyba z tą szarżą, którą dostaliśmy z tych zebranych kontenerów, też dostaliśmy jakieś bonusy do szybkości. Dobra, co bierzemy? Snajper sprawia, że pociski zwiększają swoje obrażenia wraz z przebytym dystansem. Totalnie brzmi jak coś dla nas. Dwa poziomy od razu dostaliśmy, więc jeszcze osłonę regeneracji. Trzy poziomy dostaliśmy, więc jeszcze weźmy miny w takim razie. Min nie używaliśmy wcześniej. O, proszę bardzo, mogę taką minkę zostawić. Więc to akurat fajna. I o, dobra, daliśmy radę. Tych wszystkich nie zabiłem naraz, ale dałoby się zabić tego węża naraz w takim wypadku naszym pociskiem. Wieżyczka! No ja totalnie chcę wieżyczkę w takim razie. Jak ja mam zamontować W? Tak po prostu? A faktycznie tak po prostu. Ja sobie tutaj będzie teraz strzelać w kosmosie. Fajnie. Będziemy korzystać z jej usług, że tak powiem. Nie wiem, czy mogę mieć więcej niż jedną. Chyba, chyba właśnie jedną mogę mieć, ale pewnie ona się kiedyś też w końcu rozwali. Wtedy będzie problem. Ale na razie póki co. Dobra, padła. W sensie nie widzę jej przynajmniej. To rozwaliliśmy. To pewnie też rozwalimy. Jak się bardzo postaramy. Wow, wow, wow. Tam się jakieś bossy pojawią chyba dwa. Moduł adrenaliny. Im więcej obrażeń, tym więcej zadamy, będziemy zadawać. Im więcej przyjęliśmy obrażeń, tym więcej będziemy ich zadawać. Spoko. Dobra. Unikniemy tego. No powiedzmy, że unikniemy.
Czyli za dużo małych rzeczy tutaj jest wszędzie, żeby jakoś być w stanie temu wszystkiemu zapobiec. Ale możemy kolejną wieżyczkę postawić. Już się nam zregenerował cooldown po lewej u góry, to widoczne jest. Dobra. Fala czterdzieści, więc to jest kolejny boss. Zobaczmy, on tak jakby stamtąd miał przylecieć. Nasze, nasze, ten, nasze już strzelają. To bardzo. Trochę tutaj możemy... A bo zapomniałem, że mam miny jeszcze. Więc sobie postrzelamy. Stacja Omega, laser, Jesus. W takim trochę newralgicznym miejscu tej stacji. Więc postrzelamy sobie w jeden jego bytów. Właśnie tak. Z tego co pamiętam, to musimy do środka wlecieć. Pyk. Oczywiście też nie tak, że na pałę, bo teraz tutaj się pojawią pociski kolejne. O nie, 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 nie. To też nie ma jakiegoś hamulca. Hamulec by mi się totalnie przydał. Tym bardziej, że tutaj już na przykład nie mam w ogóle H P ków. Przejdźmy tędy. Dobra, strzelamy dalej. On połowę życia stracił już. O, tam są ulepszenia. Ja w ogóle ich nie zauważyłem. Dam radę to jakoś wylecieć? Dam. Okej. Jednak bicie w te słabe punkty jest bardzo ważne dla powodzenia tej konkretnej misji. To nie ma co. Ulepszymy statek może punkt obronny. Hmm. A zróbmy punkt obronny. Będzie bardziej obronna. Machina wojenna. Ciekawe. A zróbmy oba. Nie wiem, czy mogę mieć oba. Brzmiało jak coś, co się nawzajem wyklucza, ale cholera wie. Może ja po prostu czegoś nie wiem. Strzelamy tutaj. Mamy teraz dzięki tym wszystkim zebranym kontenerom ze statku trochę więcej energii na działanie. Możemy kolejną przy okazji... O, pole minowe zróbmy, dobra. Teraz to będziemy... Wyrzucamy aż cztery od razu takie pociski, które sobie tam stoją w kosmosie. Fajnie. Nie wiemy, jaki czas one będą stały, ale możemy wrzucić kolejne dwa. Więc chyba sześć razem wybuchły już nasze, nasi koledzy tam. I się odnawiają, ale odnawiają się bardzo szybko, więc wydaje mi się, że to jest kwestia faktycznie tego, że ma się jakiś limit pewnie. Skoro dwa i cztery to pewnie sześć. Dobra, strzelamy tutaj pięknie w głowę temu dziwnemu wężowemu stworzeniu. Też sobie jakoś poradzimy. To jeszcze raz ten sam przeciwnik, więc nie jest to jakiś wielki problem. Tych, tych pięknie możemy wystrzelić, jak się pojawią akurat. Więc to akurat też fajna kwestia. A tych od razu dwóch zaatakowaliśmy. W sensie naraz. Dobra. Pyk. Jeszcze tamten. Jeszcze teraz te dwa kolejne. I możemy sobie tutaj troszkę expa zgarnąć na kolejny poziom. Tym razem weźmiemy... Hmm, weźmiemy kontrartylerię. Tu, tutaj się jakieś rzeczy ciekawe dzieją. A weźmy tą kontrartylerię. A co mi tam? Może jakieś ulepszenia się odblokowują, jak się jakieś combo zrobi, wiecie. Takie rzeczy nie, nie powinny zdziwić już w tego typu gierkach. Pyk, pyk.
No i trochę pocisków nas oddali, ale uważam, że generalnie wyszliśmy z tego całkiem nieźle. No nic. Zobaczymy co dalej. Przeraża mnie tylko po prostu poziom tej tarczy, że ona jest faktycznie aż tak słaba. Bo tak ogólnie ten statek jest spoko, nie? Tylko to jest problematyczne. Rozwalimy to jeszcze, tą, tą asteroidę. U, to są jakieś... Chyba ich nie widzieliśmy wcześniej tego modelu. Albo widzieliśmy? Ciężko powiedzieć. Fajne ulepszonko. Co możemy tym razem? Drony szturmowe. Albo ulepszony napęd. Ulepszony napęd brzmi jak coś. To też jest całkiem niezłe. Dobra. Come on. Tylko głowa nam została. Patrzcie, jaka skubana, nie chce się dać zabić, nie? Nie to, że wytrzymała, po prostu ja nie umiem strzelać. Jak mamy więcej tych pukań w okno, że tak powiem. Nie do końca... Uuu, Jesus, ile obrażeń. Trzeba się stąd ewakuować jednak. To są, rozumiem, ich miny. Shit, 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 shit. Trochę H P-ków straciliśmy. Na tych konkretnych... Czy ja zginąłem? Tam, ja tam zginąłem. Nawet nie na bossie. Ranga siódma, ósma. Chyba ósmej się już nie przekro... A przekroczymy, do dziewiątej nawet dotrzemy. I nowe dodatkowe tryby odblokowaliśmy, nowy kadłub i tak dalej. Jak wam się podobała Nova Drift? Gra, która w tym momencie, jak już, jak też już mówiłem na samym początku nagrania, naprawdę robi furorę na Steamie. Jestem ciekawy waszej opinii, dajcie znać w komentarzach, no a my standardowo usłyszymy się w kolejnym nagraniu już niedługo. Trzymajcie się ciepło, subskrybujcie kanał i do usłyszenia. Hej!